Pozwolicie, że będę odnosił się tak, jakby ojciec tu z nami był fizycznie, chociaż jest z nami duchowo. Ojcze, serce mi bardzo mocno bije. Dobrze, że ten portret tutaj jest, bo we wtorek, jak ostatnio byłem u Dominikanów, to już go nie było i tylko stałem się tak, stanąłem i taka sierota ze mnie wyszła. Tak jak wszyscy chyba z nas. Ojcze, zaśpiewam ci pieśń, bardzo prostą pieśń, którą bardzo lubiłeś. Pieśń, którą śpiewaliśmy na Jaszczurówkach, a na Wiktorówkach, po naszych wędrówkach tatrzańskich. I ty ją znasz, tą historię, którą chcę opowiedzieć. Ona jest króciutka. Ja wiem, że czas nas nagli, ale ona jest króciutka. Nie jestem sam, jestem tutaj w towarzystwie mojej nowej gitary. Otóż jakieś 20 lat chciałem kupić nową gitarę, bo moja już jest stara, kiedyś grałem ją na siedemnastkach razem z żarówką i tak dalej. I 2 tygodnie przed śmiercią ojca Jana nagle powiedziałem sobie, że ja sobie pójdę i kupię nową gitarę. I tak się stało. Poszedłem do pierwszego sklepu, kupiłem gitarę. Nie wiedziałem, że ona będzie teraz grać dla ciebie. To jest jakieś magiczne. Od wysokich Tatr wieje halny wiatr, pędzi chmury od lodowej grani. Nagle ścisza dech, słabnie jego pęd, tu się kłania swojej pani. Na gałązkach drzew, jak na strunach gra, cichym szmerem strumień mu wtóruje. Pozdrowienia śle Matce Bożej z gór, co na hali tej króluje. Królowo Jaworzyńska, naszych gór, naszych hal, naszych serc, przyjm hołd tatrzańska Pani od wiernych swych poddanych, co dzisiaj do stóp Twoich garną się. Przyjm hołd tatrzańska Pani od wiernych swych poddanych, co dzisiaj do stóp Twoich garną się.
Gdy wędrujesz sam pośród skalnych ścian, wiedz, że ona zawsze z tobą chodzi. Wsłuchaj się w jej głos, z Wiktorówek dzwon, abyś nigdy nie zabłądził. Z gęsiej szyi w dół szlak sprowadzi cię do Madonny z lipowego drzewa. Smreki szumią jej uwielbienia hymn, dołącz do nich i zaśpiewaj. Patronko górskiej ciszy, naszych gór, naszych hal, naszych serc, daj w szumie wodogrzmotów Twój cichy głos usłyszeć, ku szczytom pewną ręką prowadź mnie. Daj w szumie wodogrzmotów Twój cichy głos usłyszeć, ku szczytom pewną ręką prowadź mnie. Dziękuję.